Uh, first of all, it's a great honor to make with you an, an interview. I hope that uh, today's concert is gonna be the best in your new tour. And the first question to Andrzej.
Do mnie po polsku, do Keva po angielsku.
Andrzeju, tak, dokładnie. E, skąd pojawił się pomysł na tą niezwykłą polsko-angielską kolaborację muzyczną? Jak to się wszystko zaczęło?
Czy pomysł jakby przyszedł z serca i z tego, że się zaprzyjaźniliśmy, jakby, jakby, a, spo, a spotkaliśmy się w kinie Iluzjon sześć lat temu w, na Keva koncercie. Ja byłem tam przypadkowym gościem. Przyszedłem niczego nie oczekując, z, jakby zobaczyć, co to będzie, i zakochałem się w, w, natychmiast po prostu w jego zespole, w jego głosie. No i po prostu w, z, zaprosiłem Keva na swoją solową płytę. Zgodził się, nagraliśmy piosenkę i tak zaczęliśmy ze sobą grywać czasami. Czasami Kev ze mną, czasami ja z nim w różnych jakby konstelacjach. No i okazało się, że mamy ze sobą wiele wspólnego, być może muzycznie, i po prostu chcemy zrobić wspólną płytę, wspólny album.
Kev, uh, when and how did start your adventure with music?
Wow. <laughs> That's the, that takes me back a long time. What you mean, like actually uh, making music? Uh, for well, I was about fourteen, fifteen years old. I was playing music at school, you know, kind of hanging out in the music department, playing piano and trying to avoid going to normal lessons. Um, and yeah, I started I started to take it seriously about sixteen, seventeen years old. I had, my father helped me build like a little studio in my garage, so I spent most of my youth sort of hanging out in there. And that was kind of the beginning of it, really, just playing around, and we were pretty, pretty terrible, you know, with some friends from school. It was, it was great. Really loud, of course, and really shit. <laughs>
E, drugie pytanie. E, dzisiejszy koncert w Dąbrowie Górniczej e, jest drugim przystankiem na waszej trasie Regretfully Yours. Em, co, jakie niespodzianki przyszykowaliście dla dąbrowskiej publiczności?
No, dla nas samych będzie sporo niespodzianek, dlatego że gramy nowe kawałki. Dzisiaj w, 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 zagramy na pewno trzy, no właściwie dwa nowe utwory zupełnie premierowe, a jeden absolutnie zdeformowany do wersji jakby pierwotnej, kawałek z płyty i mm, jeden z tych utworów w ogóle dzisiaj wykonałem pierwszy raz, tydzień temu w Sosnowcu nie udało się po prostu tego zrobić, a dzisiaj zagramy go pierwszy raz. Dla nas jest ekscytujące, bo po pierwsze nie wiemy, jak, jak to zadziała, a po drugie nie wiemy po prostu, czy Mm, jesteśmy na to gotowi, bo, bo tak naprawdę całą resztę materiału gramy od y, ponad roku i naprawdę świetnie się z tym czujemy, znamy każdą nutę, wiemy, co będzie za minutę, za dwie, za trzy i po prostu poruszamy się swobodnie, a tutaj to jest taka sytuacja, że naprawdę idziemy trochę w nieznane. I to jest najciekawsze w, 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 w tej sytuacji.
Uh, Kev, how do you like our palace?
It's really beautiful, actually.
And, and, and uh, what?
It's really nice. I only, I, I came through the door and I came straight in here, but this is impressive, really.
So how do you like the palace and what do you like the most in Poland?
Uh, <laughs> that's a question. Um, you know, I could say many things, couldn't I? Apart from beer and women. <laughs> uh, no, what do I like most about Poland? I, th-, to be honest, I think the thing that I like most about Poland is the fact that it's kind of, it's growing, and, uh, it's there's room for it to grow, and it's, uh, it's really interesting to be in a country like that after growing up in England, where everything seems to be so full and so, you know, obvious, like this is gonna be like this, you know, and, uh, and you could kinda write the script for everything really. But Poland's kind of an adventure for me, and I think <laughs> it's an adventure for Polish <laughs> people as well, to be honest. <laughs>
Andrzeju, e, powiedz mi, szykujecie jeszcze jakiś wspólny projekt razem? Szykuje się coś?
No jakby dzisiejszy dzień i ta, i ta trasa zwiastuje nową płytę, bo tak jak mówiłem, gramy dwa, dwa nowe numery zupełnie nowe i one się na pewno pojawią na nowym albumie, albo nawet na epce poprzedzającej album już niebawem.
Mhm.
No, na pewno gramy jeszcze jedną płytę razem, a kto wie, co się wydarzy potem.
Divorce.
<laughs> Kev, could you describe uh, your album with Andrzej in three words?
Uh, no. <laughs> Three words, no, I know. I couldn't describe it in twenty words, to be honest, never mind three. That's like, it's always a difficult question when people say, oh, can you describe the album? Uh, in three words, I don't know. Really fucking slow. <laughs> I don't know.
E, Andrzeju, czy zgodzisz się z tezą, że charakter człowieka można poznać po tym, jakiej muzyki słucha?
Nie, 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 nie wiem do końca, czy tak jest. To może być, może, może to być mylące w niektórych przypadkach. Bardziej bym powiedział, że charakter człowieka można poznać po tym, jak się wyraża poprzez dźwięki i, i o czym opowiada dźwiękiem, bo tutaj w zasadzie nie da się kłamać, będąc na scenie i nie uciekniemy od siebie w, w tym wypadku. Natomiast jeżeli chodzi o słuchanie muzyki, no każdy z nas na przestrzeni jakiegoś długiego czasu miał różne przygody z muzyką, która pojawiała się i, z, i też znikała z naszego życia i wobec tego nie można jednoznacznie po prostu jakby człowieka skanalizować w jakąś tam po prostu skórkę po, poprzez pryzmat tego, czego słucha.
The same question, do you agree with a statement that uh, you can get to know um, somebody's nature um, if you have a knowledge about the music he listens?
<sighs> Um, the music that he listens to.
Yeah.
Um, you can get a knowledge about somebody's taste, and uh, but I don't know. Maybe there's a little bit of that in it. Like there's a side to a person that you could get to know, you know, and there's a there's a side to people that you don't like because they don't they like a <laughs> particular kind of music. So I suppose there is something in it, but no, I don't know. I, I, I don't know. I've met assholes who like, you know, good music. So I've.
Mm.
Jak ktoś słucha tylko eski, to jest sprawa wiadoma.
<laughs>
Jak ma jeszcze jakiś margines, to nie jest tak źle.
E, ostatnie pytanie. To zadam najpierw Kevowi. <laughs> Kev, uh, your favorite Polish musician? But don't think about uh, Andrzej.
Oh shit! <laughs> I wasn't. <laughs> uh, oh, I don't know. That's a. It's in terms of character and, you know, something that's kind of close to what I like. I'd probably say Maleńczuk, actually, to be honest.
Andrzeju, twój ulubiony artysta zagraniczny?
Ja mam bardzo wielu bohaterów i oni jakby zmieniali się na przestrzeni czasu, dlatego nie mogę ci wymienić jednej, jednej osoby. Ich po prostu jest, jest bardzo wielu, oni mnie w, gdzieś tam lepili. No i nie odpowiem na to pytanie.
To w takim razie trzech.
No nie wiem, no w, w, na pewno jest Lou Reed, jest Tom Waits, jest może być Peter Gabriel albo Brian Eno, ktoś z takiej jakby trochę innej przestrzeni.
Dziękuję wam bardzo. To był Andrzej Smolik i Kev Fox.
Good evening, ladies and gentlemen. This is the second day of our uh, Regretfully Yours tour of Poland, and uh, have to say it's going quite well. Uh, we're in Dąbrowa Górnicza in a beautiful uh, hall today, which is really nice. And uh, we're playing some new songs tonight, so we'd like to invite everyone to come along and have a good time. So take it easy. Bye bye.